Witam was widzowie w dwunastym odcinku na polskim tartaku. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego jestem pod sklepem. Otóż dlatego, że na początku tego odcinka chciałem sprzedać te już dwie maszyny, które raczej nie będą mi się przydawać do roboty, a jak wiadomo kasę trzeba zbierać, bo <clears throat> chciałbym w kolejnych odcinkach kupić już jakieś lepsze maszyny mimo wszystko. Tak mamy dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy. Także myślę, że te pieniądze się przydadzą. No i w dzisiejszym odcinku kupię kolejną produkcję, więc jakby... Dobrze, pójdziemy chodnikiem, tak żeby nikt się nie przyczepił. No i dobrze, wieziemy transport kłód. A dzisiaj zajmiemy się produkcją mebli. No i górnie, dobra, dajemy mu trochę. O, ledwo daje radę. No tak to jest górka. Zajmiemy się produkcją mebli. No i żeby wiadomo produkcję kupić, to tam dwieście ileś tysięcy patrzyłem chyba e, kosztuje wykup fabryki, więc no to też e, pieniądze się przydadzą. No a jeszcze jakieś tam kolejne rzeczy, jakieś do wycinki. No pieniądze są potrzebne, a jak nie używam już tej maszyny, no po prostu ona mi się marnuje. Jeszcze koszty tylko generuje. Więc stwierdziłem, że trzeba ją sprzedać. Jak słyszycie, już mi trochę lepiej. Także ja też się z tego cieszę, że już mi jest lepiej, bo po prostu tamten odcinek, który nagrywałem w piątek, no to tak ledwo, ledwo nagrałem. Ale w sobotę też nie było lepiej, więc dobrze, że nie czekałem jakby do, do końca z tym nagrywaniem tego odcinka. Fortepiany tutaj... Na początku miałem plan ogólnie przed odcinkiem, żeby właśnie fortepiany sobie zrobić, zacząć produkcję, ale stwierdziłem, że fortepiany chyba produkcja kosztowała siedemset tysięcy? Mówię, no nie, no, wydam tyle kasy, no nie, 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 mówię, to nie ma sensu. Coś się zaczyna to drzewo, żeby mi nie wystrzeliło tylko, nie? Dobra, ryzyk fizyk, dobra. Złapałem. <clears throat> Nie wiem, dziwne, na tej przyczepie te drzewo jakoś tak lata bardziej niż na innych. Dobra, i zrobimy pewien trik, widzowie. O, to nie, ten trik nie miał polegać na wypadku lekkim. Zapatrzyłem się, dobra. No, coś takiego. Git.
Powiecie, że jestem oszustem, no ale... Dobra. I teraz sobie kupimy produkcję dopiero. Coś się zwróciło. dwieście osiemdziesiąt trzy. Okej, to tak średnio mi się to zwróciło, ale... Dobra, włączymy tą produkcję teraz. Meble, deski. A jeszcze... Deski są jeszcze potrzebne. No to nie, no to będziemy robić tylko te meble. No i dobra. Ale to ogólnie niczym się nie różni chyba. Tak. No dobrze, to teraz zostawię tą fabrykę. Jeszcze będę tutaj uzupełniał swoje tutaj produkty, w sensie te drewno, które tu przywiozłem. No i widzimy się za jakiś miesiąc mniej więcej, jak ja to wyprodukuję. Jestem, widzowie, z powrotem. Lecimy do... Otwieramy garaż. I lecimy z przyczepą. Widzimy się dwa miesiące później, bo stwierdziłem, że po prostu produkcja tam jest zbyt wolna, żeby jakby... <clears throat> No, dwie palety mi się wyprodukowały tylko, więc jakby no to było bez sensu tyle sprzedawać, raz. Dwa, cena w maju jest lepsza chyba. No i po trzecie jeszcze stwierdziłem, że uruchomię produkcję z powrotem desek i jeszcze deskami jakby nadrobiłem. No. Także lecimy. A widzowie, jeśli chodzi o Discorda, to mamy, mam ankietę na kanale, czy chcielibyście właśnie Discorda nam, yy, żebym stworzył. Więc byłbym wdzięczny, jakbyście oddali głos w tej ankiecie. Także tak, widzimy się już na firmie. Także tak, widzowie, teraz tak naprawdę zaczyna się najciekawsza, najciekawszy element tego odcinka, czyli ładowanie tych palet po prostu. Zaczynamy. Ogólnie w tym miejscu tutaj zespełniło się pięć, ale jest jeszcze chyba w dwie w magazynie chyba są jeszcze. Także trochę tego ładowania będzie. O, ten wjazdek sobie wykorzystamy, cyk. Będzie łatwiej.
No, zespałniła się kolejna. <clears throat> No i cyk. Także widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. O. Dobra, mamy to. Ja sobie zapnę ten pas jednak chyba. Żeby nie było tutaj, bo ta przyczepa też ona tańczy, ja nie wiem, co w tym farmingu jest nie tak po prostu. Ale to już nie w tym, tylko w ogóle jakoś jest z tymi przyczepami właśnie są jakieś problemy, one jeżdżą po prostu. Ale ogólnie mało miejsca tutaj jest, słabo. Tutaj na większe maszyny to... to tak nie bardzo. Spróbujemy naładować to z kabiny, ale już widzę, że będzie ciężko, bo ta perspektywa jest taka. O, wystrzeli mi fajnie tą paletę zaraz. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no te palety też się bugują strasznie. I teraz nie chce się ona ściągnąć, super. Klasa ogólnie. <coughs> Lecimy z kolejną. W ogóle one też się tak pospałniły jakoś dziwnie. Nie wiem, co z nim jest nie tak. Właśnie jestem też ciekawy, jaka cena będzie tych mebli. Oby się opłacało to jednak produkować. Bo ja teraz będę chciał przejść właśnie, żeby większość mojego drewna było albo na wióry sprzedawane, albo właśnie proces produkcji jakiś, żeby te drewno właśnie... Ajajaj. Już jak się nabije źle, to... No nie wiem, dobra, to ustawię potem ręcznie, no bo one tak się pospałniły źle, więc trudno. Dobra, resztę naładuję poza odcinkiem, widzowie, no ale no masakra, po prostu one się źle tu zespałniły, tu miejsca mało.
No i widzowie, okazało się, że najlepsza cena jest na supermarkecie, także sprzedajemy, zobaczymy, powinno być w miarę. Jak patrzyłem po cenie, to raczej by nie będzie źle. A desek no mi tam drewna sporo zostało, także myślę, że ta produkcja bardzo szybko się zwróci, także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. No i widzimy się w następnym. Cześć! <clears throat>